Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. E, dzisiaj chciałabym omówić kwestię najnowszego dodatku Życie Eko. E, powiem Wam, co o tym sądzę i czy według mnie warto w ten dodatek zainwestować. Wybrałam sobie taką formę, ponieważ stwierdziłam, że większość z Was już widziała, co dany dodatek e, zawiera, e, bo pojawiło się bardzo dużo first looków, e, różnych grafik, e, i już w ogóle rozgrywek, tak? Więc jakby myślę, że każdy zainteresowany już cokolwiek chociaż widział, nawet u mnie. A jeżeli nie, to zapraszam na mój kanał, na First Looka e, z właśnie e, życia eko. No dobra, to już nie przedłużając, e, zacznijmy od moich, e, moich e, ocen. Dobra, więc na początek nowe miasto. E, dla mnie wow, super ekstra. Zawsze czekam na nowe miasto, <laughs> a, a to naprawdę moim zdaniem wygląda fajnie. E, podoba mi się to, że to nie jest takie idealne miasto. E, a ja zawsze dążę do takiego braku idealności w tych Simsach. Mm, więc e, tutaj dla mnie fajnie. Ilość parcel dla mnie również jest wystarczająca, chociaż wiem, że dla wielu to było za mało. E, nie wiem, czy zapominali o kwestii eks-, wyeksmitowania innych simów i burzenia ich domów, mm, czy po prostu takiej opcji w ogóle nie brali pod uwagę, czy to mimo wszystko było za mało, ale dla mnie, jak na moje potrzeby, jest naprawdę w sam raz. E, tutaj kolejną rzeczą fajną jest możliwość mieszkania w bloku, e, co jest dla mnie w ogóle rzeczą number one. <laughs> Zawsze miejskie życie to było moje top trzy właśnie przez mieszkania, tak? E, ja lubię bardzo rozgrywkę zaczynać w mieszkaniach. Może to jest kwestia tego, że to wychodzi taniej, e, że łatwiej jest zarobić na ładne meble niż na, wiecie, zanim ten dom zbudować, no to jakby to wszystko nawet czasu. Wiecie, jak to jest. Zaczyna się rozgrywka, robi się simów pięć godzin, później dom się buduje z osiem godzin, no i później się już nie chce grać, tak? Więc łatwiej zrobić simów w pięć godzin i wprowadzić się go do gotowego mieszkania i po prostu z czasem je remontować. To takie moje po prostu e, widzimisię, a z czasem no zawsze można tam e, sobie coś tam wybudować. Więc możliwość mieszkania w mieszkaniu w innym mieście to jest dla mnie w ogóle super ekstra e, sytuacja i mam nadzieję, że z czasem będziemy mogli nawet te bloki sami jakby e, budować i stawiać gdzie sobie tylko chcemy. Kolejną fajną rzeczą jest właśnie ingerencja w wygląd miasta. Ja lubię robić rzeczy z brzydkiego do ładnego, czy to mieszkania, czy to simów. E, wiecie, zaczynać simem zaniedbanym, a później kończyć na wow, czy też e, mieć jakiś słaby dom i z czasem po prostu go remontować na lepszy. Dlatego też opcja e, robienia e, z miasta pięknego e, jest naprawdę super. Mm, spełnia to takie, wiecie, moje oczekiwania i e, nie wiem, czy ta rozgrywka nie będzie moją numer jeden, Właśnie z tego powodu, z powodu tego, żeby ingerować i zmieniać dane miasto. Tutaj e, fajną też rzeczą są te projekty społeczne, na które można głosować. Ja jeszcze wszystkich, powiem szczerze, nie przegrałam, <laughs> jeszcze wszystkich nie, e, nie miałam możliwości sprawdzić, bo no niewiele czasu minęło od, od premiery, mm, ale no jakby w końcu możemy w jakiś jeszcze inny sposób e, ingerować w życie innych simów, nie tylko naszych. E, więc na przykład fajna jest, e, jeden z ulubionych projektów to jest właśnie e, Co twoje, to moje, chyba to się tak nazywa. Simowie potrafią nam zabierać z podwórka <laughs> różne elementy, bo są przecież też ich, tak? No i to też jest moim zdaniem taki trochę zabawny element. <laughs> E, czy noszenie torebek na głowach, czy też wolna miłość. E, I wiecie, Simsy się bardzo lubią, więc, e, więc naprawdę jakby taka ingerencja w tych naszych innych simów z okolicy jest bardzo fajna. No i też jakby taka e, patrzenie na to, jak to dzięki temu się wszystko zmienia na lepsze. E, kolejna rzecz, no to meble. Ja wiem, że w moim first looku już się podniecałam nimi, ale zrobię to jeszcze raz. E, naprawdę dla mnie wielkie wow. Przez długi czas e, meble z wyspiarskiego życia były numer jeden e, i po prostu jakby to czas, wiecie, powstania tego dodatku spowodował, że te meble się wydawały takie bardziej, nie wiem, jakie bardziej takie rzeczywiste, no takie mniej growe, no po prostu się najlepiej komponowały, po prostu y, taka świeżość od nich biła. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Mm, o, może bliżej im do y, pobranych z, y, tych modów. Y. O Boże, no wiecie, o co chodzi. Pobieranie mebli, sprawy. Hej, zabrakło mi słowa, dobra, przepraszam. E, więc, a tutaj te meble, no jednak jeszcze te wyspiarskie biją. E, i, i tutaj naprawdę czuć to dopracowanie. Co prawda nie wszystko, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że na przykład firanki są takie same, czy tam zasłony, e, belki mamy jedynie po prostu cieńsze, ale są identyczne praktycznie do tych, które już kiedyś posiadaliśmy. Mm, ale ilość e, różnych szafeczek na ścianę, czy też tych stojących jest po prostu wow, zadziwiająca, bo ja mam zawsze problem z ścianami, a to naprawdę bardzo fajna dekoracja. A tryb tworzenia sima, e, co prawda dla mnie tam zbyt wiele może nie dochodzi, ale to są takie rzeczy, które mogą ucharakteryzować naszego sima, na sima po przejściach, e, na sima, który stracił wszystko i musi zacząć od nowa i nie ma nic, tak?
Eee, co też jest dla mnie fajne, bo to jest ta znowu kolejna kwestia od sima biednego do bogatego, od sima zaniedbanego do zadbanego, tak? Więc tutaj też jakby z łachmanów do pięknej sukni balowej, wiecie o co chodzi, więc to jest jak najbardziej dla mnie na plus. Szukałam minusów, powiem Wam szczerze, szukałam minusów i ich nie znalazłam. E, jeszcze, może jeszcze za bardzo nie weszłam w głąb tej gry. E, powiem Wam tylko tak, że jak rozgrywki ostatnimi czasy w ogóle e, nie tolerowałam, w ogóle nie chciało mi się grać. E, uniwersytet też tak mi opornie szedł. E, tak tutaj nie mogę się doczekać, kiedy znowu siądę i kiedy znowu będę e, ratować świat przed śmieciami. Więc no, tak jak mówię, to jest kwestia różnych upodobań i ja wiem, że też jak sobie czytałam różne opinii, e, opinie na grupach, to na przykład właśnie te ratowanie świata jest na zdecydowany minus, że w ogóle to nie pasuje, tego w ogóle powinno nie być, naprawdę. E, no ale w sumie na tym polega e, zamysł tego dodatku w większości, tak? No bo e, tutaj możemy się bawić w recykling, sprzedawać wodę i energię, więc dla mnie, dla mnie wow. I myślę, że jeżeli moje top trzy wcześniej to było e, wyspiarskie życie, e, miejskie życie i pory roku, albo odwrotnie, zawsze mam problem z tym miejskim życiem i porami roku. E, tak, teraz byłoby wyspiarskie życie, życie eko i powiem Wam, że miałabym dylemat znowu z tym trzecim miejscem. Pewnie by teraz wygrało e, pory roku, bo już miejskie życie nie jest na tyle potrzebne, bo mieszkanie mamy w życiu eko, więc jakby to wszystko się zmienia. No a meble miejskie życie, a życie eko to jest w ogóle zupełnie inna bajka. Czy ja polecam? Ja polecam, e, bo ja w końcu gram, <laughs> bo ja w końcu gram i zapraszam Was na moją serię, gdzie e, mamy Aster, Raster, Disaster, która nie ma w ogóle pieniędzy, ma ich okrągłe zero i będzie właśnie co robiła tą wielką przemianę świata, siebie i domu. Więc ja zapraszam Was też na nią gorąco. Eee, a dodatek, ja nie żałuję, że kupiłam. Eee, z drugiej strony nie dziwię się, że większość czeka na promocję i uważa, że e, cena regularna jest zbyt wysoka. Nie dziwię się wcale zupełnie, więc no, ale jeżeli będzie na promocji, bo na nią czekacie, naprawdę nie krępujcie się, kupujcie, większość z dodatków bije na głowę. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się moja mała, krótka pogadanka podobała. E, może komuś cokolwiek podpowiedziała, może ktoś już określił, czy to jest dodatek dla niego, czy no jednak w ogóle nie chce na niego patrzeć. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, będzie mi tak cieplutko na serduszku oraz możecie zostawić łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Dzięki za oglądanie, cześć!